Jak skutecznie uczyć języka polskiego na obczyźnie? Jak promocja polszczyzny wpływa na wizerunek Polski na świecie? O tym między innymi rozmawiać będę z docent doktor Henryką Sokołowską, szefową Centrum Języka Polskiego i Kultury Polskiej w Akademii Edukacji na Uniwersytecie Witolda Wielkiego w Wilnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy już ze spokojem możemy powiedzieć, że w tym roku akademickim nie zabraknie studentów na polonistyce?
Tak, tak. Przez centralny system Lama B P O mamy już sformowaną grupę. Z niecierpliwością czekamy na ten czas, kiedy będziemy mogli się zapoznać z tymi młodymi ludźmi, którzy wybrali te studia, aczkolwiek jeszcze bezpośredni nabór jest możliwy, taki uniwersytecki, bo zwykle na początku września, jeszcze w pierwszych dniach września, od czasu do czasu zda- zdarza się tak, że zgłaszają się do nas osoby, którzy no, trochę za późno się opamiętali, ale, ale chcą studiować i, i też są przyjmowani na studia.
A no właśnie, jakie warunki są? Bo trzeba napisać list motywacyjny, to ciągle jest aktualny, tak? Czy nie?
To nie jest tak do końca list motywacyjny, to jest rozmowa, to jest taki test motywacyjny, który w tej chwili jest w postaci rozmowy, który ma wykazać, dlaczego, dlaczego chce się, do, chce się dostać na studia pedagogiczne, dlaczego chce dosta- zostać nauczycielem i czy rzeczywiście nadaje się do, w przyszłości będzie się nadawał do tej pracy. Czy ma takie predyspozycje zawodowe.
Od kilku lat przecież istnieje tak zwane stypendium docelowe dla chcących studiować na kierunkach pedagogicznych. Oni otrzymają takie wsparcie finansowe. Czy to działa jeszcze?
Tak, to się sprawdzało. W tym roku też Ministerstwo, Ministerstwo Edukacji, Nauki i Sportu naszej <laughs> Republiki Litewskiej ogłosiło, że jest ten program, aczkolwiek nie dla wszystkich studentów kierunków pedagogicznych. Akurat jeżeli chodzi o kierunki językowe, anglistyka, polonistyka, z wyjątkiem lituanistyki, nie, nie dostały tego stypendium i studenci nie będą już otrzymywali. Chociaż powiem, że przez dwa lata Byliśmy objęci tym programem i wydaje mi się, że to był dobry pomysł. Bardzo szkoda, że teraz już w tym roku nie, nie zostaliśmy w ten sposób dofinansowani.
I to jest pierwszy rok, kiedy nie ma tego dofinansowania, tak?
Tak, to jest pierwszy rok, kiedy nie będzie tego dofinansowania, nie będzie tego stypendium dla studentów mniej popularnych kierunków, tak to jest zostało nazwane.
Wielokrotnie podczas programów Nowego Spojrzenia słyszałam, że brakuje nauczycieli polonistów. Dlaczego zaistniała taka sytuacja, Pani zdaniem?
No, rzeczywiście brakuje różnych nauczycieli. Najpierw zauważyłam, że brakuje ich w szkołach polskich na Litwie, ale po kilku latach zaczęła się ta tendencja ujawniać w ogóle na całej Litwie i brakuje również nauczycieli polonistów, nauczycieli klas początkowych, nauczycieli przedmiotów ścisłych. Dlaczego ta sytuacja nastała? To był proces stopniowy. Najpierw chyba niespecjalnie się zwracało na to uwagę i nie wyglądało to aż tak boleśnie. W tej chwili rzeczywiście szkoły cierpią na brak nauczycieli. No, tak stereotypowo ludzie, słyszę, że lubią mówić o tym, że praca nauczyciela jest trudna i niewdzięczna. Wydaje mi się, że każda praca jest trudna, wymaga pewnego trudu, wymaga wysiłku, wymaga e, czasu, e, cierpliwości, więc tutaj specjalnie chyba ta praca nauczyciela chyba niczym się nie różni od innych prac. E, Ale też czy jest niewdzięczna, to tutaj w ogóle chciałabym zaprotestować. Wydaje mi się, mało znam takich <laughs> zawodów, w których po roku i po kilku latach i po wielu latach jeszcze uczniowie z wdzięcznością odzywają się, mówią o swoich nauczycielach i jeszcze wielokrotnie dziękują za tę pracę, którą, którą się w nich włożyło. No jaka jest przyczyna? Można tutaj się tylko domyślać różnych przyczyn, dlaczego młodzież nie chce wstępować na kierunki pedagogiczne, dlaczego nie chce wybierać, to znaczy masowo, dlaczego <laughs> nie chcą wybierać pracy w szkole. Może czas jest taki, że młodzież jest ukierunkowana bardziej praktycznie, bardziej na, na szybszy, zorientowana na szybszy zysk, na szybsze zarabianie pieniędzy. Może to jest jedna z przyczyn. Też zadaję sobie pytanie, czy nie jest przyczyną to, że uczniowie, którzy mają Właściwie bardzo świeże doświadczenia ze szkoły, z matury, z tego przygotowywania się do matury, którzy no, z chęcią skończyli szkołę i chcieliby wyrwać się w szerszy świat, już tak jak gdyby nie bardzo chcą wracać, no pomyśleć o tym, że wracają do szkoły. Może to są, czują się zbyt przeciążeni, może czują się zbyt zmęczeni, może też wpływa i pewna frustracja osób dookoła, rodziców, nauczycieli bardzo często, może też widzą często zmęczonych nauczycieli, którzy nie bardzo już potem zachęcają ich do takiej samej pracy, do, do, do tej pracy w szkole. Mogą być różne przyczyny, trudno mi powiedzieć, ale to, że tendencja ta jest wyrazista i trzeba jakoś na to zaradzić, to jest oczywiste.
A czy młodzi ludzie są chętni do nauki języka polskiego?
No, w tym pytaniu widzę wiele pytań takich pomniejszych. Czy młodzi ludzie są chętni? No przede wszystkim w szkole. Mówimy o szkołach polskich na Litwie, więc w szkole uczniowie y, uczą się tego języka jako przedmiotu. Czy chętnie się uczą? Chyba bywa różnie, tak jak z każdym przedmiotem. Uczą się języka polskiego w tej wersji ogólnopolskiej, więc to nie jest ten język, który jest językiem codziennym, który jest slangiem młodzieżowym, powiedzmy, tak go nazwijmy. Jest to język ogólnopolski, który łączy każdego człowieka z tą kulturą ogólną, z narodem, z ogól, język ogólnonarodowy. I na pewno uczą się no, chyba z różnym zaangażowaniem, tak jak i każdy przedmiot. Dobrze, że zbliża się czas, kiedy znowu będziemy mieli ten egzamin, który coś znaczy. Egzamin z języka polskiego jako jeden z egzaminów państwowych na maturze, który coś znaczy, który będzie dawał odpowiednie punkty na, przy wstępowaniu na wyższe uczelnie. Więc myślę, że to może też podnieść prestiż języka, tego samego przedmiotu nauczania języka polskiego w szkole. Przy czym to za dwa lata będzie się, będzie już ten egzamin, czyli ci uczniowie, którzy w tej chwili rozpoczynają naukę w klasie jedenastej, w trzeciej klasie gimnazjalnej już będą mogli składać maturę państwową, ale będzie to egzamin dwuetapowy i ocena ostateczna za egzamin maturalny będzie składała się z dwóch części. Pierwsza część już będzie składana w klasie jedenastej, czyli na pierwszym, w trzeciej klasie gimnazjalnej, w tej, na tym pierwszym roku nauki średniej i ona będzie obowiązkowa. To wydaje mi się, że to też jest bardzo dobra okoliczność sprzyjająca temu, że język no, polski będzie ten przedmiot będzie, tak, tak, nabierze pewnej rangi, nabierze pewnego prestiżu.
Nabierze pewną rangę, prawda? Doceniany. Ale to też będzie większa odpowiedzialność dla nauczycieli.
Będzie większa odpowiedzialność, chociaż nie wiem, wydaje mi się, że ci nauczyciele, których znam, nauczyciele poloniści pracują odpowiedzialnie i, i z wielkim zaangażowaniem, tylko, tylko uczniowie też będą może bardziej się angażować, ponieważ będą wiedzieli, że coś z tego będzie wynikało, a nie tylko dla idei.
Jednym z ważnych zadań Rzeczypospolitej Polskiej jest kreowanie wizerunku Polski na świecie. Jaką rolę w działaniach wizerunkowych pełni nauka języka polskiego?
Sądzę, że kluczową. <laughs> Sądzę, że kluczową, bo język, nauka języka polskiego, powinniśmy ją rozumieć nie tylko jako naukę gramatyki, to nie są same tam czasowniki, rzeczowniki, czas przeszły, tryb, tryby, deklinacje i tak dalej. Język jest nośnikiem bardzo bogatych treści kulturowych, społecznych i jeżeli w ten sposób spojrzymy na język i w ten sposób będziemy uczyli języka polskiego tak funkcjonalnie, to wtedy otwiera się właśnie ten świat polski, świat bogatej, przebogatej, wysokiej polskiej kultury, świat współczesny, czym żyje współcześnie naród polski, czym żyje, co, co czym żyje no i współcześnie, i może też można sięgnąć do przeszłości. Więc otwiera się ten świat i ta rzeczywistość, która jest bardzo fascynująca, porywająca i w ten sposób można, można właśnie pokazać ten i podtrzymywać ten dobry wizerunek Polski przez język, przez nauczanie, odpowiednie nauczanie języka, bez skupiania się tylko na gramatyce czy na słownictwie.
Wielu ekspertów podkreśla, że polskość zaczyna się w rodzinie. Czy rodzice, zwłaszcza z rodzin mieszanych, czy często oddają swoje dzieci na naukę języka polskiego?
No myślę, że tutaj ta główna decyzja to jest, do jakiej szkoły mają wysłać, posłać to dziecko, które dopiero zaczyna naukę, naukę szkolną. I od kilku lat, od kilku dobrych lat, myślę, że niezmiennie ta liczba jest stabilna, więc szkoły polskie tutaj na Litwie nie zmniejszają się, jeżeli chodzi o liczbę uczniów. Czyli jednak rodzice dbają o to, żeby, żeby ich dzieci uczyły się po polsku i żeby też opanowywały ten język polski. Jeszcze raz powtarzam, w tej wersji ogólnopolskiej, no przynajmniej zbliżonej do ogólnopolskiej, żeby nie pozostały tylko w, przy opanowaniu tego języka domowego, polskiego jako języka domowego, który obsługuje tylko kilka sfer działalności i funkcjonowania. Jeżeli chodzi o rodziny mieszane, to tak, wydaje mi się, że przed kilkunastu bodajże laty jeszcze tak dużo rodzin, dzieci z rodzin mieszanych w szkołach polskich jeszcze tylu nie, nie dało się, nie, nie, nie spotykało się. Nie pamiętam, żeby byli tak, było tak jak teraz. Teraz nieraz jest tak, że jedno z rodziców nie mówi po polsku, bo jest innej narodowości, a jednak dziecko uczy się w szkole polskiej. Więc tak, nie wiem jak to jest procentowo, prawdopodobnie też z rodzin mieszanych bardzo dużo, w rodzinach mieszanych bardzo często decyzje takie zapadają, że najlepiej to się uczyć języka litewskiego i posłać dziecko do szkoły litewskiej, więc pewnie, pewnie w szkołach litewskich też jest sporo takich dzieci, które mogłyby się uczyć w różnych szkołach i tu i tam. Ale myślę, że to jest tendencja, te rodziny mieszane właściwie teraz po prostu tych rodzin mieszanych jest więcej etnicznie.
Mm. Wsparcie oświaty polonijnej Polski poza granicami Polski jest jednym z priorytetów działań Ministerstwa Edukacji Narodowej. Jaką pomoc otrzymują polskie szkoły na Litwie z Polski?
No, z racji w ogóle naszej misji, naszej placówki, którą reprezentuję, bardzo często bywamy w szkołach przy różnych okazjach. Spotykamy się z nauczycielami i zauważyłam, że rzeczywiście ta pomoc z Polski jest bardzo widoczna i chyba nie ma szkoły, nie ma nauczyciela, który by nie korzystał z, z pomocy, ze wsparcia, które pochodzi z Polski. Jaką konkretnie pomoc, tutaj nie mogę tego powiedzieć, czy wszystkie, czy wszystkie te działania, czy cała ta pomoc pochodzi właśnie, tą, jest z tego kanału, tą drogą ministerialną. Myślę, że tutaj szkoły wykorzystują bardzo różne możliwości, różne kontakty z placówkami, z instytucjami polskimi. No, chyba ministerstwo też przykłada się w dużym stopniu.
A wasi studenci, czy mają możliwość też kontaktów z uczelniami w Polsce, wymiany studenckie, czy jakieś istnieją? Jak to wygląda w praktyce?
Tak, jak najbardziej i też bardzo nam na tym zależy. <laughs> Uważamy, że ten student, który ma w przyszłości być tym ambasadorem polskości, albo już teraz nawet jest, to powinien jak najczęściej pojechać do Polski, jak najczęściej korzystać z tych możliwości i poznawać tę Polskę i język polski też na żywo. Więc zależy nam na tym.
Takim bardzo dobrym programem, z którego korzystamy i my, wykładowcy, i sami studenci, to jest oczywiście program wymiany, taki europejski program wymiany Erasmus plus. Więc można pojechać na półroczne, na studia semestralne i studenci, niektórzy z tego korzystają. Ci, którzy skorzystali, bardzo się z tego cieszą i, i, i chwalą to sobie. Nie, oczywiście, że nie każdy może tak sobie, albo nie może, albo nie, nie chce <laughs> zaplanować swoje życie, żeby przez pół roku być nieobecnym tutaj, a wyjechać na studia do wybranego uniwersytetu w Polsce, ale bardzo studentów do tego zachęcamy. Ale oprócz, oprócz tych takich długich wyjazdów staramy się, żeby też studenci mieli okazję na krótsze, do takich krótszych wyjazdów, więc w miarę możliwości organizujemy szkolenia, organizujemy wyjazdy na po prostu wycieczki, żeby poznać trochę Polski, kulturę polską, muzea, teatry. Szukamy różnych, różnych takich możliwości. Ostatnio na przykład też zaprzyjaźniliśmy się z Centrum Edukacji Nauczycieli w Suwałkach i studenci nasi korzystają z takich szkoleń. Więc w różny sposób staramy się pokazać, że Polska jest blisko, jest atrakcyjna i, i warto, warto tam się wybrać właśnie po taki haust kultury i języka, żeby się nadyszeć polszczyzną, jak się mówi w Soplicowie.
A jak się zmieniają programy nauczania na studiach polonistycznych u Państwa? Czy są unowocześniane jakoś? Czy na przykład ciągle istnieje gramatyka historyczna? Wiem, że studenci jej za bardzo nie lubili.
<laughs> Tak, tak.
Teraz jest?
Tak jak kiedyś nazywaliśmy chińska gramatyka. <laughs> Tak, bo jest trudna. Istnieje gramatyka historyczna też, ale program nauczania tak bardzo często się nie zmienia. Jednak próbujemy wprowadzać nowe przedmioty, uwspółcześniać tę klasyczną polonistykę, która, która ma trzon, taki zrąb podstawowy, właściwie klasyczny, taki jak powinno być, gramatyka, literaturoznawstwo, historia języka. No jednak wprowadzamy tutaj też takie przedmioty, które, które wydają się być bardzo potrzebne we współczesnym świecie.
Na przykład?
Tu i teraz na przykład no, mamy duży nacisk na kształcenie międzykulturowe, na kształcenie regionalne, więc tutaj staramy się też pokazać język polski wśród innych języków, które funkcjonują tutaj u nas na Litwie, ale też i w Europie nieraz.
Kształcenie regionalne. Inne przedmioty, które wydają się bardzo ważne, to są przedmioty dotyczące tekstu, na przykład przemówienia, na przykład retoryka właśnie, więc no, to są umiejętności, które są potrzebne w coraz szerszych dziedzinach życia i myślę, że, że studenci polonistyki powinni to znać. Przekład, więc przekładoznawstwo, podstawy przekładoznawstwa. Nie przygotowujemy oczywiście tutaj zawodowych tłumaczy, ale jakieś podstawy, jakieś przedmioty takie, które, przedmiot taki, który pokazuje trochę narzędzia właśnie z tej dziedziny też, no, też chyba jest potrzebny.
Często też słyszymy, że brakuje nauczycieli, coraz bardziej brakuje nauczycieli nauczania początkowego. Czy wasi absolwenci mogą pracować jako nauczyciele nauczania początkowego?
Nasi absolwenci bardzo często zaczynają pracować jako nauczyciele nauczania początkowego, bo innej drogi nie ma. Nie ma kogoś, kto by osobno kształcił nauczycieli takich. I wydaje mi się, że szkoły nawet chętnie zatrudniają kogoś, kto jest po studiach polonistycznych, ale później jest wymaganie, żeby jednak uzupełnić sobie te kwalifikacje. Są różne programy w ciągu roku albo, albo trzech semestrów można sobie uzupełnić te kwalifikacje i wtedy już pełnoprawnie pracować. Czyli od razu student, absolwent może być zatrudniony, ale pod warunkiem, że w ciągu kilku lat uzupełni sobie te kwalifikacje. Natomiast no, jest jeszcze taka droga, że można zatrudnić osobę, która ukończyła studia w litewskiej grupie, nauczanie początkowe w litewskiej grupie. Nie bardzo to może się sprawdzać, ponieważ jednak podstawowym przedmiotem, którego uczą nauczyciele w klasach początkowych, no nie pomniejszając roli innych przedmiotów, ale jest język polski. Jest język polski, przygotowanie do literatury, może to nie jest jeszcze ta taka stricte poważna literatura. I, i tutaj gdyby ktoś na przykład nie był po, po takich studiach jak nasze, to nie byłby przygotowany do, do prowadzenia takich lekcji.
Literatura, teatr to jedne z najważniejszych narzędzi do upowszechniania języka polskiego. Jak się zaczęła Pani przygoda z teatrem?
<laughs> To już dawno. Zaczęła się na studiach. Nawet dobrze pamiętam, który to był rok, jaki to był miesiąc, kiedy po raz pierwszy przyszłam do, wtedy to jeszcze polski, polski zespół dramatyczny przy Klubie Pracowników Medycyny. W tej chwili, w tej chwili to jest Teatr Studio. I przez wszystkie te lata, to już ponad trzydzieści lat, Z różnymi krótszymi, dłuższymi przerwami, takimi wymuszonymi <laughs> przez życie, przez różne sytuacje życiowe. Jestem związana z, z tym teatrem, dlatego że wydaje mi się, że to bardzo dobre narzędzie do tego, żeby, żeby upowszechniać słowo polskie, żeby łączyć ludzi, którzy, którym chodzi o to samo, którym chodzi o, o troszeczkę kultury polskiej i, i słowa polskiego.
Ale ciekawostką na Uniwersytecie Witolda Wielkiego jest to, że wszystkie kierunki studiów mają obowiązkowe nauczanie języka angielskiego. Czy dotyczy również to kierunku polonistycznego?
Tak, tak, jak najbardziej. Na kierunku polonistycznym jest no, pewna część przedmiotów takich, które są obowiązkowe na całym uniwersytecie, więc nasi studenci, tak samo jak wszyscy, w ciągu pierwszych dwóch lat studiów bardzo intensywnie się uczą języka angielskiego i to jest obowiązek, powinni zaliczyć te przedmioty tak, żeby osiągnąć co najmniej poziom C jeden i, no i powinni osiągnąć, no nie, nie ma innego wyjścia. I oprócz tego są też inne przedmioty po, po litewsku, przedmioty takie, które poszerzają troszeczkę ogólny światopogląd. Oprócz angielskiego jeszcze przedmioty, które absolutnie nie są związane z filologią, z językiem, z literaturą, tylko na przykład przedmioty przyrodnicze, matematyczne, z dziedziny sztuk. Kilka przedmiotów takich też powinien student zaliczyć.
A profesor Jerzy Bralczyk kiedyś powiedział, że wybrał się na polonistykę, bo lubił czytać. Dlaczego pani wybrała ten kierunek studiów?
Tak, lubiłam czytać też. Nie wiem, czy to dlatego wybrałam ten kierunek studiów. Przyznam, że zależało mi na tym, żeby się nie, nie oddalić od języka polskiego. Żeby również, również w pracy zawodowej, na studiach, ale potem w pracy zawodowej dalej rozwijać się w ogóle w tym, w języku polskim, na tym polu i, no i próbować y, chyba dzielić się z innymi tą moją pasją.
Dziękuję pani bardzo za to spotkanie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu również dziękuję bardzo. Zapraszam na następny program za tydzień. Do zobaczenia.